Siema, Shaderon wrócił, pasztet Boży, tak, kolejny odcinek Satisfactory. Nie mogę się jakoś oprzeć ostatnio przed nagrywaniem tego gówna. Tak czy inaczej, kontynuujemy naszą przygodę. Jak widzicie, podłączyłem ten cały maras, nie wiem jak to nazwać, jakiego dobrego słowa tutaj użyć, do produkcji wzmocnionych płyt i widzicie, że całkiem tego jest sporo już. No, można powiedzieć, że mam połowę komponentów do wysłania do windy kosmicznej pierwszego poziomu i teraz by trzeba zrobić drugi ten komponent, czyli wirniki. I to będzie wymagać sporo energii swoją drogą, ale no, zamierzenie będzie takie, żeby zrobić też dwa właśnie takie automaty montażowe do ich produkcji. Ile tu dostajemy w ogóle? 5 na minutę, czyli jakbym... Kurde, muszę zobaczyć, ile ta receptura wirników daje nam. No i tak swoją drogą są tu oczywiście taśmociągi drugopoziomowe gdzieniegdzie. Nie pokazałem, że wysyłam ten pakiet, bo zapomniałem to zrobić przy was, ale dobra, walić to. Zobaczymy, jak z tymi wirnikami. Te wirniki robią się z kolei w ilości 4 na minutę, co mnie już, kurde, denerwuje na swój sposób. Bo wiecie, tak sobie myślę, jak tutaj wydajność tego trochę zmniejszyć, ale wydaje mi się, że ja muszę coś z tymi elektroślimakami jeszcze odblokować, bardzo możliwe. Ja ich kilka, kilka tam zebrałem po drodze, jakby nie było, więc może coś faktycznie uda mi się tutaj wyknucić, wymusić. Czy sferę Mercera mam? Dalej to jest bez użytku. Ciekawe, czy będzie w użytku po pierwszym patchu. No i dobra, elektroślimaki tutaj jest. Musimy mieć podkręć produkcję, podkręcanie wydajności. Trzeba zrobić ten rdzeń cały ze ślimaka i rdzeń tutaj mamy fragment energetyczny. Wsadzimy go sobie tutaj od razu. W sumie to chyba wystarczy, że kliknę na to. Dobra, czyli efektywność jest. Jeszcze kateryt, bo też go trochę zebrałem. Wydaje mi się... Tak, będę musiał to odkryć, a tutaj już będzie potrzebny kateryt w sztabsach. No, ale będzie można to przetwarzać, nie? Aaaa, kurde, nie to. Ej, nie dostałem obrażeń, bo w ogóle tutaj spadłem <laughs> wcześniej między odcinkami. Ja zrobiłem tutaj rampę taką, żeby się dało dostać na górę, bo tak sobie skakałem jak dzikus i ten, no i mi się spadło niestety. Ale ogólnie to przeszedłem tutaj troszkę teren dookoła i nic takiego ciekawego nie znalazłem. Jeden gruchot jest tutaj gdzieś w pobliżu, pilnowany przez nieco większego dziada. O, tutaj też jest gruchot, a może to jest ten sam? Tak, bo tam widzicie, kręci się taki duży. No ale z tym paralizatorkiem to ja mogę go co najwyżej po jajkach posmyrać, więc to nawet nie ma sensu tego robić. Lepiej sobie ten, kurde, no ten miecz odblokować.
Dobra, teoretycznie można to już edytować i jakbyśmy zmienili powiedzmy na 50%, tu można sobie wpisać jak coś, to wtedy potrzebujemy 20 żelaznych prętów i 50 śrub na minutę, gdzie w sumie byśmy potrzebowali ich 250 na minutę. Trochę dużo, ale nie mówię, że tego się nie da ogarnąć, nie? Absolutnie. Czyli tak byśmy zrobili i ja sobie to wezmę. Zrobimy te wirniki nad tym, to znaczy postawimy kolejne piętro nad tym, co tutaj mamy, żeby no nie robić za dużego marasu, bo przedtem miałem taką tendencję do robienia wszystkiego na pojedynczej platformie, a teraz zrobimy to troszkę piętrowo, bo ta produkcja tutaj, ona będzie, podejrzewam, z nami przez co najmniej kilka odcinków. Raczej nie będę jej modernizował, bardziej mi zależy nad tym, żeby właśnie odblokować dostęp do odnawialnej energii elektrycznej, czyli węgiel. Także no póki co nie będziemy się tym zajmować i pięterko tutaj czaśniemy, chyba będą musiały być trzy fundamenty. Tak, weźmiemy ten mały fundament, ten najcieńszy. No i zaczniemy go sobie powoli tutaj rozprowadzać, jak margarynę. Albo wiecie co, zdecydowałem się, że jednak użyję tych grubych platform, bo jakoś to mi tak bardziej pasowało. Więc tak też zrobimy. I tą produkcję najlepiej byłoby zacząć od końca, czyli od tych całych monterów i później będziemy sobie wyliczać, jak tam będzie potrzeba z resztą tych surowców. Kule, ale tu ciemno, jak w dupie się zrobiło. Będę chyba jakieś oświetlenie też sobie musiał odblokować. Jakimś tym, tylko że ten sklep jest chyba dopiero później dostępny jakoś. No i dobra, tak wyliczam, że zaokrąglając w górę zużycie prętów, to wyjdzie ich 120 na minutę, z czego 50 dojdzie tutaj, do samych monterów. A pozostałe 70 do produkcji śrub. Co prawda, produkując śruby z 70 prętów otrzymamy 280, ale ja tam jedno zaniżę, że będzie produkować no tyle, ile ma. Więc w efekcie czego tych prętów będzie troszkę nadmiarowa ilość i one się później tam same jakoś tak, wiecie, uregulują. Tak czy inaczej, no potrzebujemy w sumie 15 konstruktorów bodajże, żeby spełnić tą migdałową fantazję o produkcji tych komponentów i dobra, to tak zrobimy. I teraz te konstruktory, jakby je tutaj ustawić, żeby to miało ręce i nogi? No najlepiej, żeby było te śruby dać tutaj, troszkę dalej od tamtej strony. No i je ustawimy tutaj w rzędzie, 7 konstruktorów w sumie. I tutaj z kolei zrobimy konstruktory od produkcji pręciw, tylko je troszkę tak dalej oddalę, żeby no, jakoś tutaj wymanewrować tymi taśmociągami. Dobra, receptury ustawione. No i jako że mamy w sumie 8 konstruktorów do produkcji prętów, to one będą zużywać tyle, ile produkują 4 huty. W sensie żelaza. Więc ustawimy sobie 4 piece hutnicze. Mniej więcej na podobnej zasadzie, tak jak były na dole. No i tutaj ta sama sytuacja, czyli dajemy rozdzielacz i rozdzielamy taśmociąg z żelazem na dwa konstruktory. No i jeszcze zostaje tutaj podłączyć taśmociągi tak jak mają iść. I no tak jak mówiłem, tam bodajże jest 50 sztuk prętów do produkcji samych wirników, z tego co się orientuję, tak. Czyli będzie trzeba zrobić tutaj te kostki rosołowe domestos. Tak, tu będzie jeden łącznik, tu będzie drugi łącznik, a tu będzie rozdzielacz, ponieważ ten taśmociąg wyjściowy rozdzielimy sobie na dwa. No jeden pójdzie w tą stronę i do produkcji śrub, a drugi pójdzie w tą stronę, także to powinno się mniej więcej wszystko wyrównać. No, a tutaj to już sobie te kostki podłączę i doprowadzę tutaj te pręty tak jak mają iść do każdego z tych automatów. Tylko zaraz, co ja robię? Co ja robię, moi kochani? My tu mamy 15 sztuk na minutę, nie? Z jednego tego, czyli nie mogę tego zrobić w ten sposób, bo ja myślałem, że ja produkuję tam 20. Dobra, czyli tutaj się jebłem, się tak brzydko wyrażę i... No nie, no trzeba to inaczej zrobić. 70... A dobra, zrobimy to po bożemu po prostu i podłączymy wszystkie te ze sobą konstruktory i przeciągniemy ten taśmociąg tutaj, a później wyciągniemy go tu i podłączymy to wszystko. Czemu za mną łazisz? Chodź tu. Psi, psi.
Many months later.
Także podłączyłem wszystko i pewnie chcecie to zobaczyć, co tutaj spłodziłem. No więc dobra, wygląda to tak. <laughs> Wiem, może wydawać się dość skomplikowanie, ale wbrew pozorom takie nie jest. Wiadomo, zostanie to jeszcze podłączyć do prądu, ale to za chwilę. Mniej więcej wam pokrótce wytłumaczę, co tutaj ma miejsce, bo tu jest najbardziej taka skomplikowana abominacja taśmociągowa, chociaż całkiem fajnie to wyszło. Także, tak jak mówiłem, te pręty sobie idą tutaj i nadmiar tych prętów idzie tu, rozdziela się na dole pomiędzy te wszystkie trzy montery, montażowe stacje. Natomiast śruby, tu jest troszkę bardziej skomplikowana sytuacja, bo mamy ponad dwa taśmociągi. Dwa taśmociągi i 10 sztuk. Dwa taśmociągi drugiego poziomu, rzecz jasna, więc jeden idzie tutaj Albo nie, zaczniemy od tego. Tu idzie jeden cały taśmociąg, on idzie tu na dół i rozdziela się tak do tego automatu montażowego, gdzie resztka 20 śrub idzie sobie tu do góry i łączy się z tym taśmociągiem, który jest tymi 10 śrubami, które produkujemy w nadmiarze, tak żeby do 250 dobić. I ponadto łączy się to jeszcze z tym taśmociągiem tutaj, tylko że jest mały problem, ponieważ no, tu będziemy mieć w sumie troszkę więcej w takim razie przepustowości, więc ten taśmociąg prawdopodobnie on powinien iść tutaj może gdzieś i rozdzielić się między ten automat a ten taśmociąg tutaj. I chyba tak zrobimy, bo szczerze powiedziawszy nie przekalkulowałem sobie tego, tylko podłączyłem to tak trochę na pałę. Więc co my tutaj mamy? Tu jest rozdzielacz. To my chcemy tutaj zamiast rozdzielacza łącznik. I tak, tu dajemy taśmociąg pojedynczy, znaczy ten pierwszego poziomu, o to mi chodzi. I tutaj też będzie, nie, tu będzie rozdzielacz. Tak skierowany. I tak, ten taśmociąg wejdzie sobie tu, no i rozdzieli się na to oraz na to. O, i teraz powinno być ok. Czyli on tutaj wejdzie 120, tędy wyjdzie 100, jak się wszystko unormuje, a tędy wyjdzie 20. Z kolei tutaj tak, wchodzi 20, wchodzi 10 i łączy się to tu z tymi 20, daje 50 i te 50 idzie tutaj. Nie ma tylko taśmociągu, zaraz to naprawimy. No tak koślawo będzie trochę, ale będzie działać, to najważniejsze. No, więc ta kwestia jest załatwiona. Wiadomo, muszę tutaj jeszcze podłączyć rudę, nie? Ale mamy minera, tu jest jeden i chyba z niego skorzystamy, bo to jest akurat 120 sztuk rudy na minutę, to co tutaj będzie wykorzystywane. Inna sprawa to dorobić biomasnych generatorów, bo niestety te, które mamy, raczej nie wytrzymają takiego obciążenia sieci, więc jeszcze z 3 dodam, coś takiego, no ale tam biomasny pelet cały czas się produkuje, więc raczej no, nie powinno nam tej energii zabraknąć. No i to się tu będzie oczywiście kumulować w tym oto kontenerze i ja później przerobię to, co tutaj powstanie, na te komponenty do windy. Swoją drogą tą windę można by zbudować kosmiczną. Potrzebuję tylko dodatkowych drutów i prętów. Co prawda nie wiem, gdzie ja ją umieszczę, <laughs> to jest inna bajka. Wydaje mi się, że może nie byłoby takie głupie, by umieścić ją tam na dole, w tej dolinie. Tam jest dość dużo takiego miejsca wolnego. Na razie tak luzem bym to dał, tylko kurczę, nie sięgnie mi stąd ten. No tu jest za duże, to. Jakby się tak ustawiło, to.
Aż zobaczę sobie tą animację, bo to kurczę zawsze jest dla mnie sztos. Jak ja widzę, jak <laughs> tu spada ten cały ten siusiak taki, nie? I się ten łączy z planetą, z tym uchwytem. O, leci! Leci siurek. Kurde, normalnie jakby atomówka leciała, takie ten efekty dźwiękowe. Tak, ta animacja to jest prawdziwy sztos. <laughs> Normalnie <laughs> aż nie wytrzymałem tego, co widziałem i zginąłem. W każdym razie tak, to mamy tą kwestię załatwioną. Ekwipunek muszę odzyskać, to jest wiadome. No i dobra, podłączę to do prądu, podłączę to do surowców, dorobię generatory i uzbieram tego dziadostwa tyle, ile potrzebujemy, żeby wysłać pakiet. A później pójdziemy w jakąś eksplorację, bo tutaj trochę rzeczy jest ciekawych do znalezienia, więc no myślę, że taki będzie plan na resztę tego odcinka. Posłuchajcie, zacznijmy od pewnej rzeczy, że pod poprzednim odcinkiem z Satisfactorio po prostu to, co się działo w kwestii komentarzy, to nic innego nie było jak szantaż emocjonalny, ale dobrze, ja temu szantażowi ulegnę i zrobię ten odcinek Empyriona, więc jedziemy z koksem i nie, nie robię żadnych pakietów, nie chce mi się montować 10 odcinków, jedziemy na bieżąco, jak coś wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, to macie problem. Tak czy inaczej, zainstalowałem tego w mordę jebanego Reforged Eden i tak, to tutaj powinno być. Poczekajcie, tylko niech no sobie zobaczę. Rozpocznij grę, scenariusz, bla bla bla, Reforged Eden beta, sina pleta. No dobra, no niby to jest to, chyba. Nie mam pojęcia, jak to wygląda, to znaczy inaczej. Ja to tam sobie spróbowałem chwilę i nie wiem, czy to, co widziałem, to było faktycznie spowodowane tym, że zagrałem scenariusz, czy może faktycznie ta gra tak dobrze wygląda, no ale dobra, mamy Reforged Eden gówno. No i dobra, typ bla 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 bla, pierdoły. Tutaj co zmieniamy? Chyba nic nie zmieniamy, niech to zostanie jak jest. Jedynie co to te punkty CPU, bo to mi nie daje kurde spokoju. Trzeba by mieć rdzeń creative, a to jest ciężko zrobić. Wyczerpanie autogórnika damy true, ale i tak się nie wyczerpie. No i ten, jedziemy!
Pach, jebnie! Ale urwał!
Ależ się zagłębił w tym, bla bla bla. O, co się tu dzieje? Kurde, takie powitanie. Ja nie mogę, już takie efekty specjalne nas czekają od początku rozgrywki. Bardzo dobrze.
Shaderon Pało, czy ty sobie zdajesz sprawę, że aktualnie nagrywasz odcinek z Satisfactory, a nie z Empyrion Galactic Survival?
Zaraz, serio? Ale jak to?
No tak to, no to wiesz, co masz robić, wypierdalaj do Satisfactorio!
No dobra, po tych wszystkich perturbacjach myślę, że mogę do tego wrócić, więc Satisfactory i tak, co my tutaj robiliśmy? Wirniczki, wirnicki. I te wirnicki się tutaj zrobiły, co więcej, zrobiłem metalowe poszycia, czy tam inteligentne poszycia, tak zwane smart lub smark, jak to woli. No tych wirników też całkiem spoko się zrobiło. No więc tak, miałem czekać w sumie do wyjścia tego całego patcha z puszczeniem ładunków w windzie, ale myślę, że możemy to zrobić teraz, bo zapoznawszy się z treścią tego, co będzie dodane w najnowszym patchu, myślę, że raczej tutaj pod tym kątem niewiele się zmieni, czyli no można po prostu puścić ten cholerny ładunek i mieć na to wyjebane. Czyli tak, udamy się do naszej windy, wyślemy pakiet darmo zjadą. Swoją drogą to ta gra ma jakąś fabułę, tylko ja jej nie znam. Ale nie wiem, czy oni tam sfery Dysona nie budują, bo gdzieś taka informacja mnie dosięgła, jak sobie tak grałem prywatnie. No, w każdym razie bardzo mało tych poszyć chcę, ale faktycznie na drugim poziomie będzie chciało ich 500, więc tak czy inaczej będzie trzeba tego więcej później wyprodukować. Ale się zesrało. Dobra. Zrobiliśmy to, moi kochani. Przeszliśmy na drugi etap. Będziemy mieć możliwość zrobienia elektrowni węglowej, ale tym to zajmiemy się raczej w przyszłym odcinku. Chciałbym jeszcze jedną taką grotę Nestle zwiedzić, bo znalazłem przez przypadek i w sumie nie chciałem tam wchodzić za bardzo, żeby po prostu nie spoilerować sobie, bo ja tutaj wbrew pozorom nie wiem aż tak wiele o tej grze, co tutaj się kryje w różnych dziuplach, ale no możemy to teraz sprawdzić. Mam nadzieję tylko, że ten paralizatorek, wibratorek mi tutaj wystarczy do tego, żeby pieścić się z pająkami albo innym gównem, które tam spotkamy. No a jak tutaj ma się kwestia technologii? Ta, mamy poziom trzeci, energia węglowa, bardzo dobrze. I tutaj tak, pompa wodna, wszystko, wszystko. Drogie to to nie jest. Na razie czekamy i tak jak mówiłem, w przyszłym odcinku się będziemy tym zajmować. Będziemy się masturbować nad tym, co oni tam pododawali. To znaczy ja mniej więcej wiem, no.
Bądźmy szczerzy, patch jest dość ciekawy, wbrew pozorom, i dużo, dużo dobrego się podzieje, ale niektóre rzeczy, no, miałem trochę inne oczekiwania. Na przykład tam będzie coś takiego jak wykorzystanie sfery Mercera do tego, żeby robić taki bezprzewodowy ekwipunek, nie? Czyli robimy skrzynecki, do których mamy dostęp bezprzewodowy. O, jeszcze bezpieczniki poszły. Mamy bezprzewodowy dostęp na całym tym świecie, na całej tej mapie, dostęp do tych kontenerów. I to jest całkiem spoko, ale szczerze to myślałem, że zrobią coś pokroju Deep Storage Unit, takie było w Minecrafcie, Minefactory Reloaded, coś takiego, no i że tam będzie można w nieskończoność składować po prostu te przedmioty, no ale może to i faktycznie byłoby trochę OP, nie wiem, ale no, tak czy tak koncept dobry, no i te Sommers Loopy będą dawały coś tam do energii, jakieś bonusy, a poza tym będzie można output zdublować. Kurde, zapomniałem, gdzie to było, czy muszę się tutaj przejść, bo normalnie zgłupiałem teraz. I co tam było jeszcze ciekawego, to to, że da się te napleted plutonium fuel rody, czyli Boże, zużyte, nie zużyte, no te takie, co się wyczerpały, te pręty paliwowe z plutonu, będzie się dało zamienić w jeszcze jeden pręt paliwowy innego rodzaju. Podobno jest najgorszy ze wszystkich, ale nie zostawia po sobie waste'a, czyli nie robi się z tego depleted coś tam, tylko całkowicie jest usuwany wtedy i to rozwiązuje problem tego, że no, te paliwo po prostu jądrowe ono nie będzie już nam zalegać w skrzynkach. To znaczy ja nigdy nie doszedłem do tego etapu, więc nie miałem z tym problemu, ale problem w tym widziałem jak najbardziej, więc no to, że to zmienili, bardzo mi się podoba, że w końcu coś z tym zrobili. O, gejzer. To jest chyba po to, żeby jakąś tą taką elektrownię, termo coś tam zrobić. Czy tam geo coś tam, geo. Kurde, no nie mogę się ogarnąć. Gdzie była ta cholerna grota? Grotonestle, wypnij się, pragnę ciebie zwiedzić. No widzicie, tak to jest. Człowiek by sobie porobił znaczniki, poustawiał je tam, gdzie trzeba i by miał materiał do zwiedzania, a tak to kurde musi szukać, gdzie to główienko w trawie leży.
6 hours later.
O, znalazłem to, to jest to, to jest tutaj. No, taka fajna migdałowa grota, może tutaj coś ciekawego będzie, prócz pająków, które będą mnie chciały puk puk od tyłu. I w ogóle jakaś ta rzeka taka dziwna. O, są pająki. Tu się ten kurde podwójny paralizator przydał, no ale no nie mogę teraz kurde tego odkrywać, bo tak jak mówię, no nie wiem, co tam się jeszcze zmieni ciekawego. O, radiation tutaj jest, czyli to jest uranitowa.
To ta? Chyba że to jest po prostu ta jedna ruda taka. Dobra, to może jednak nic mi nie będzie. Ptaszki latają, co to jest? Drewno tu można pozyskiwać, wow. No ja to wiedziałem, że tutaj to mnie wszystko będzie chciało rżnąć od tylca. No, ale byłem na to mentalnie przygotowany. Ślimok. O, jeszcze jeden ślimok. No proszę, kurde, takie bogactwo. Tu jest więcej tych ślimoków. Ej, w ogóle te rdzenie energetyczne, co my robimy z tych ślimoków, tam też będzie się dało produkować na endgame'ie. Tylko że tak, no, w nieskończoność, nie? Nie będziemy ograniczeni do ilości ślimoków. Tylko właśnie będziemy sobie mogli je w nieskończoność produkować, co też mi się bardzo podoba, ta koncepcja. To znaczy ja o tym już wcześniej myślałem, że to tak kurde powinno być. No i jak widać posłuchali głosu rozsądku, no i tak zrobili. Czyli w sumie rozumiem, że cała ta jaskinia to chodzi tylko o te ślimaki głupie, że tutaj są do zbiorów, ale grota sama w sobie całkiem fajna. No i mamy te z tych pająków, bo to jest jedna z tych rzeczy, która mi brakowała do tego, żeby tam w mamie coś sobie pogrzebać. No, ale to z tymi technologiami mam, to ja chyba też będę sobie czekał, bo no kurczę, tam też może się trochę pozmieniać, więc wolę za dużo nie odkrywać. Swoją drogą to te alternatywne receptury, które są z tych dysków twardych, które sobie gdzieś tam można znaleźć w świecie, to teraz będzie tak, że jest losowanie, to znaczy inaczej, będzie można przelosować tą recepturę, jeżeli jakoś tam nie odpowiada. Jednokrotnie, co prawda, ale zawsze dostajemy tą ekstra szansę, nie? Że może akurat trafimy na lepszą reckę, więc to też jest bardzo fajnie. O, siarczan. No i co tam jeszcze było ciekawego? W sumie to niewiele pamiętam. Wiem, że będzie można tej rudy sam przetwarzać i będzie można ją używać, z tego co zrozumiałem, między innymi do przetwarzania surowców na inne surowce, czyli na przykład można wziąć rudę żelaza i przetworzyć ją na miedź, dzięki chyba tej rudzie sam, z tego co zrozumiałem. Tylko że to nie jest tak, że każdą rudę będzie dosłownie można w każdą zamienić, tylko każda ruda będzie miała tam dwie, trzy możliwości, w co można ją zmienić. Czyli każda ruda będzie powiedzmy mieć jeden, dwa warianty tego, w co można ją zmienić. No i tak na przykład powiedzmy, że żelazo będzie można zamienić w miedź, w ten wapień i powiedzmy coś tam jeszcze, węgiel. No i później na przykład węgiel można zamienić też w siarkę, kwarc albo inne gówno. No i tak wiecie, w kółko, w kółko. Teoretycznie każdą rudę będzie można zamienić w każdą, ale to nie będzie tak, że daną rudę można zamienić w dowolną, tylko tak jak mówiłem, są jakieś tam ograniczenia niestety. Dobra, wracam do domu, bo mnie tutaj normalnie coś chce dziubdziać od tyłu.
Mam chyba to, co mniej więcej chciałem. To znaczy chciałem w sumie wam tylko tą grotę pokazać. Pewnie ją widzieliście, tutaj są same takie stare wyjadacze, jeżeli chodzi o Factorio, więc podejrzewam, że niczym was nie zaskoczyłem, ale musiałem czymś wypełnić ten odcinek, bo hej, wersja 1.0 wychodzi we wtorek, a ja tutaj nie mogę za bardzo nic robić, nie? No ale przynajmniej ładunek do windy poszedł. No. Wysłaliśmy ten złom tym darmozjadom, więc oni nam dali w zamian Technologic i będzie można to cisnąć dalej w kolejnym odcinku. No, także tutaj to zakończymy. Ja będę musiał jeszcze raz odpalić ten cały kołchoz, żeby mi się tu produkowały dobra, bo niestety no korki padły, ale powinniśmy mieć tam paliwa całkiem sporo jeszcze. No, panie kochany, nie pogadasz, cała skrzynka tutaj zajebana mułem jest, więc bardzo fajnie. No i także to by było tyle w tym odcinku ode mnie. Mówił jak zawsze wasz ukochany, najwspanialszy youtuber Shaderon. Nabijcie mi tam wyświetlenia i lajki, żebym miał za co żyć. No i my widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku, który już będzie na wersji nie Minecraft, no Mine Satisfactory 1.0. No więc trzymajcie się do tego momentu. Elo!